Miałem 28 lat, kiedy uczestniczyłem w wypadku samochodowym. Czułem niesprawiedliwość, bo moje życie uległo zmianie. Nie wiedziałem jeszcze, jakie mam prawa i czego mogę się domagać.
U ostatniego pracodawcy pracowałam przez 3 lata. Ostatni rok był najgorszy. Czułam ciągły niepokój i byłam zastraszona. Nie wiedziałam, że jestem ofiarą mobbingu i że mogę domagać się zadośćuczynienia.
Poświęciłam się całkowicie sztuce. Mój pseudonim kojarzono z oryginalnością. Niestety ktoś się pode mnie podszył i narobił niewyobrażalnych szkód. Nie miałam pojęcia, co to zadośćuczynienie i że mogę o nie walczyć.